Cześć, jestem niesamowicie podekscytowany ze względu na to, że to już piąty krok do pierwszego kontaktu. Piąty krok do przygotowania się do pierwszego kontaktu, ale ten krok nie jest tylko i wyłącznie przygotowaniem do pierwszego kontaktu, fizycznego pierwszego kontaktu, ale jednocześnie zmieni Twoją perspektywę, zmieni Twoje patrzenie na świat, na pracę, na ludzi, na siebie, na swoje otoczenie i być może pokaże Ci zupełnie nową pasję. Dlatego tutaj nie będę za bardzo się rozwodził na samym początku, ze względu na to, że Bashar bardzo szeroko i bardzo dokładnie omawia ten punkt. Ja chciałbym po prostu zaprosić do tego spotkania i na samym końcu dla każdej osoby, która jest mocno w tym zaangażowana i chce jeszcze bardziej brać w tym udział, no to w tym momencie na samym końcu mam bardzo duże, ważne ogłoszenie i jest związane z jednym z polskich stand-uperów. Więc jeśli Cię to ciekawi, przesłuchaj teraz te ponad 8 minut wypowiedzi Bashara bardzo dokładnie na temat ważnego punktu, którym jest piąty krok, a następnie wypowiedź jednego z polskich stand-uperów na samym końcu.
Welcome to the Interstellar Alliance Social Experiment, Step 5, the Volunteer Core.
Witajcie w eksperymencie społecznym. Krok piąty. Rdzeń wolontariatu. Ten krok bierze pod uwagę Ciebie jako osobę bardziej zaangażowaną w swoje społeczeństwo, w służenie ludzkości w pozytywny sposób.
This step involves you becoming more involved with your society, in service to humanity, in beneficial ways. No download is required for this step.
Żadne pobieranie nie jest tu potrzebne w tym kroku.
It is all about you taking the step, initiating the step of volunteering in certain ways on your planet and doing the things that are representative of service, of help, of bringing about a more positive world, of doing the things physically, acting on the things that connect you to others in ways that can be of assistance, that can be of help, that can be representative of the positive actions you can take that would be more representative of the actions you would take in the kind of world that you say you prefer to live in.
Tu chodzi tylko o Ciebie, o zrobienie tego kroku, zainicjowanie go, zgłoszenie się w jakiś sposób na Twojej planecie i wykonanie rzeczy, które są związane ze wsparciem, pomocą, tworzenia w ten sposób pozytywnego świata, robienia rzeczy fizycznie, działając z tym, co łączy cię z innymi w sposoby, które będą asystą, pomocą, mogą być równe z pozytywną akcją, którą możesz wykonać, które będą zgodne z akcjami, które mógłbyś podjąć w świecie, w którym preferujesz żyć w przyszłości.
But there are many reasons for taking these actions, not only to be of service to others,
Jest wiele powodów, by wykonywać te działania. Nie tylko, by służyć innym, ale również, by pozwolić sobie zmienić swój stan bycia, żeby doświadczyć stanów bycia, których nie preferujesz.
but also to allow you to change your own states of being should you be experiencing states of being that you don't prefer. For example, if you are experiencing the idea
Na przykład, jeśli doświadczasz idei,
where you don't really understand what your passion may be, even though we have explained that you can start simply with everyday things, just acting on the things that have even just a little bit more excitement than anything else, and doing those things first and letting it build up and snowball into bigger and bigger opportunities, we are still talking about the idea that some of you may not necessarily know how to get yourself out of A state of boredom, a state of sameness, a state of depression, a state of not allowing yourself to exercise your creative imaginations to move you forward.
gdzie nie rozumiesz, co jest twoją pasją, mimo że wielokrotnie mówiliśmy, że wystarczy zacząć prosto, z codziennymi rzeczami, wystarczy działać z tymi rzeczami, które chociaż troszeczkę mają więcej ekscytacji niż cokolwiek innego i pozwalać, żeby rozrastały się jak kula śnieżna, coraz większe i większe możliwości. Dalej mówimy o idei, że niektórzy z Was niekoniecznie wiedzą, jak wyjść Ze tego stanu znudzenia, ze stanu notoryczności, stanu depresji, stanu niepozwalania sobie ćwiczyć twoją kreatywną wyobraźnię, by iść do przodu. Więc jedną z rzeczy, która jest bardzo dobra, na którą możesz sobie pozwolić, by zmienić ten krok, ten stan, to zgłoszenie się, by być asystentem, by być w pomocy innym ludziom w różnych sytuacjach, by wyjść z siebie, tak mówiąc, by zmienić swoje środowisko, zmienić twoje akcje, działać w czymś innym, by myśleć poza schematami, by robić coś, co być może nie jest dla ciebie znajome i by zobaczyć, czy możesz znaleźć pasję w tych rzeczach, które teraz eksplorujesz, służąc innym.
So one of the best ways that you can allow yourself to change that state is to volunteer to be of assistance and to be of help to other people in various situations. To get out of yourself, so to speak, to change your environment, to change your actions, to do something different, to think, as you say, outside your box, to do something you are not familiar with, and to see if you can actually find passion in those things that you are now exploring in your service to humanity. There are many things that you can volunteer to do.
Jest wiele rzeczy, w których możesz się zgłosić.
And when we say volunteer, it doesn't necessarily mean that you cannot be paid to do them, for there are many things you can volunteer for that will actually pay you, at least to some degree, will support you in your willingness to participate in those things.
I gdy mówimy wolontariat, nie chodzi tu o to, że nie może ci nikt za to płacić, bo na wiele rzeczy, które się zgłosisz, mogą ci za to płacić w pewien sposób. Będą wspierać cię w chęci uczestniczenia w tych rzeczach. Niektóre rzeczy zrobisz za darmo, ale nawet wtedy otrzymasz wiele z tego, jeśli chcesz przełamać twoje normalne myślenie, twój normalny stan bycia i wybrać coś.
Some of them you will do for free, but even then you will get a lot out of it if you are willing to break through your usual assumptions, your usual state of being, and just choose something that you may start out being mildly curious about, or may have at some point thought of what other people feel about doing those things and said, I wonder what it's like to do that.
Możesz zacząć coś, co na początku jest tylko delikatną ciekawością, co kiedyś wpadło ci do głowy, że co inni myślą, robiąc te rzeczy. I ty mówisz, jestem ciekawy, jak to jest wykonywać te rzeczy.
Give yourself a chance to take the action, to take the step, to move forward and go ahead and volunteer to be of service in that way if you have ever considered what it might be like to be of assistance in a variety of ways on your planet, such as going to the people that plant new trees and helping them do so,
Daj sobie szansę, by wykonać te działanie, ten krok, by iść do przodu i zgłoś się, by służyć w ten sposób. Jeśli chociaż raz pomyślałeś, jak to jest służyć innym w różny sposób na tej planecie, tak jak na przykład pójść do ludzi, którzy zasadzają nowe drzewa i pomagać im w tym. Iść do ludzi, którzy karmią ludzi w schroniskach i zgłosić swoją chęć pomocy.
going to the people that feed the homeless in homeless shelters and volunteering to help there,
Zgłosić się i czytać historyjki dla ludzi, którzy mają problem z czytaniem w różnych hospicjach.
going to read stories to people who are bedridden in hospice situations, going to animal rescue services and participating there to help the idea of the animals on your planet.
Iść do schroniska i brać udział tam, by pomóc w idei zwierząt na tej planecie.
There are many things you can volunteer for that will get you out of your present situation and open you up to what is possible in your service to humanity and allow you to potentially find new things you may actually discover that you can be passionate about.
Jest wiele rzeczy, do których możesz się zgłosić, które pozwolą ci wyjść z tej sytuacji, w której jesteś i otworzyć się na to, co jest dla ciebie możliwe w służeniu ludziom i dać ci potencjał, by znaleźć tą rzecz, którą odkryjesz, która może być dla ciebie pasjonująca.
Getting out of your habits, getting out of your usual situation, opening your world up, making connections you otherwise wouldn't have made.
Wyjść z nawyków, wyjść z codziennych sytuacji, otworzyć swój świat, robić połączenia, których wcześniej się nie robiło.
This is very important for the idea of open contact, is to allow yourselves to start making contact with different realities that can be of service to humanity, opening your world up so that you can open up to other worlds as well.
To jest bardzo ważne dla idei otwartego kontaktu, by pozwolić sobie robić kontakt z innymi rzeczywistościami, które mogą służyć całej ludzkości. Otwórz swój świat, żeby móc się otworzyć na światy innych.
Being more flexible in your ability to participate and interact with other people socially on your planet.
Bądź bardziej płynny w swoich zdolnościach, by brać udział w interakcjach z innymi ludźmi, socjalnie, na twojej planecie.
After all, this is an Interstellar Alliance social experiment.
To jest w końcu eksperyment socjalny społeczności. I to właśnie jest jeden z aspektów społeczności.
And this is one of the social aspects of it, is to engage more fully with the positive aspects of your society that are already doing things that would be more representative of the kind of things you would do on the kind of earth you say you would prefer to live on.
By angażować się z pozytywnymi aspektami twojej społeczności, które już robią coś, co będzie bardziej reprezentujące ze światem, w której mówisz, że chcesz żyć.
So help out, be of service, volunteer, find something that you are at least curious about and wonder what it would be like to do that.
Więc pomagaj, bądź w służbie, zgłoś się, znajdź coś, co choć troszkę cię teraz zainteresowało i zastanawiasz się, jakby to było robić to.
Do it at least once.
Zrób to.
You can do it at least once.
Przynajmniej raz. Możesz to zrobić. Przynajmniej raz.
Or you can decide to do it every day.
Albo możesz zdecydować, by robić to codziennie.
You can decide to do it once a week, once a month, once a year, or more than that, or every other day, or every other week, or every other month, or every other year.
Możesz zdecydować, by robić to raz w tygodniu, raz w miesiącu, raz w roku. Albo jeszcze szerzej. Albo w inne dni, inne tygodnie. Albo co drugi miesiąc, co drugi rok.
The timing is up to you.
Czas zależy od ciebie. To, co najważniejsze, to wybierz coś.
What's most important is that you choose to participate, that you choose to help out, that you choose to magnify and amplify the positive work that others may be doing and add your energy to it, not only to help in your service to humanity, but also to pull you out of your regular routines, to open up the world to you in a variety of ways that may allow you to discover new passions that you didn't know you could have.
Zgłoś się gdzieś. Asystuj. Powiększaj pozytywną pracę, którą inni już robią i dodaj swoją energię do tego. Nie tylko by pomóc w służbie ludzkości, ale również by wyciągnąć cię z twojej regularnej rutyny, by otworzyć świat dla ciebie w różne sposoby, które pozwolą ci odkryć nowe pasje, o których nawet nie wiedziałeś, że masz albo możesz mieć. Więc to jest część piąta społeczności, eksperymentu.
So this is part and parcel of the Interstellar Alliance Social Experiment Volunteer Corps. Get out in the world, take the actions necessary to change your situation, to open up your reality, and to participate, interact, and interconnect with others, doing positive works on your planet in help to others.
Wykonaj konkretne akcje, by zmienić swoją sytuację, by otworzyć swoją rzeczywistość i by wziąć udział, interakcja, wchodzić w interakcję z innymi, którzy robią pozytywną pracę na waszej planecie, pomagając innym. Okej, więc tutaj nie będę się też szeroko wypowiadał ze względu na to, że chcę przekazać coś bardzo ważnego, a jeśli chodzi o ten koncept kroku piątego, on jest tak konkretnie wypowiedziany przez Bashara, więc nie uważam tutaj, żeby trzeba było to szerzej omawiać. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby nie tylko i wyłącznie pomagać, ale też zmienić swoją perspektywę, bo w momencie, w którym ktoś po prostu włoży jakieś pieniądze na jakąś charytatywność, czy dla jakichś chorych dzieci, no to po prostu da te pieniądze, może się dobrze z tym poczuć, zależy ile dał, I to wszystko. Ale w momencie, w którym fizycznie idziemy do jakiegoś schroniska, nawet gdybyśmy tam tylko i wyłącznie posprzątali, nawet gdybyśmy tam tylko i wyłącznie poszli zapytać się, czy możemy pomóc i zobaczyli, jak to miejsce wygląda, albo gdybyśmy zmywali naczynia w schronisku dla bezdomnych, to w tym momencie zauważymy coś innego w naszej perspektywie patrzenia na świat dookoła. I w tym momencie może pojawić się taka iskra: tego nie chcę w świecie 4D, tego nie będzie w świecie 5D i to jest mój wybór. I chodzi o to, żeby to doświadczyć. Więc to jest wszystko na ten temat, jeśli chciałem opowiedzieć o piątym kroku. Po prostu zobaczcie sobie go jeszcze raz i naprawdę zainwestujcie chociaż minutę, 2 minuty czasu, żeby przeanalizować, co ja mógłbym fizycznie zrobić w tym kierunku. I teraz informacja, ogłoszenie odnośnie jednego z polskich stand-uperów. Ze względu na to, to jest taki pomiędznik, moje słowo, pomiędzy jedną, czyli bardzo mocną fizyczną akcją wykonaną w postaci charytatywności, a wrzuceniem gdzieś 10 złotych. Chciałbym powiedzieć o pomiędzniku, czyli możliwości wykorzystania jednej i drugiej i będziesz czuć, że cały czas idziesz do przodu i cały czas pomagasz w momencie, w którym reagujesz regularnie, w momencie, w którym zaznaczysz gdzieś regularną płatność. I o co mi teraz chodzi? Chodzi mi o to, że Adam Van Bendler stwierdził, że niesamowicie dużo dzieci, dużo zwierząt w Polsce jest pokrzywdzonych i nie ma kto z tym co zrobić. Dzwonimy na policję, dzwonimy na jakieś służby albo nie wiemy w ogóle, gdzie zadzwonić i kompletnie nic nie robimy. Adam Van Bendler sam rozpoczął pewną fundację Animal Helper, gdzie pomaga w tym, żeby odpowiednie służby jak najszybciej dostały informację, że tutaj jest pokrzywdzone zwierzę, tutaj był jakiś wypadek, tutaj ktoś, jakieś zwierzę jest maltretowane i to jest niesamowita akcja, to jest coś w rodzaju 112 dla zwierząt i zaraz pokażę, jak sam autor mówi o tym i chodzi o to, że oni potrzebują, żeby w ogóle ta fundacja istniała, a to jest niesamowita informacja, niesamowicie pomagają, potrzebują odpowiedniej ilości pieniędzy. I teraz tak, jeśli ludzie wrzucają na zrzutkę 10 zł, 100 zł, a nawet 1000 zł, to to jest tylko i wyłącznie kwota. Ale chciałbym, żebyś teraz, ja nie wiem ile jest, ale chciałbym, żebyś teraz zobaczył sobie, ile jest wyświetleń na tym kanale, ile w tej chwili jest wyświetleń pod tym filmem, ile jest wyświetleń pod kolejnymi filmami, ile jest subskrybentów. Gdyby każda z tych osób, w tej chwili jest około 8,5 tysiąca subskrybentów, gdyby każda z tych osób dała nawet jedną złotówkę, ale regularnie, w tym momencie 8,5 tysiąca idzie bezpośrednio na Animal Helper, na pomoc zwierzętom. To w tym momencie nie jest takie 1 złoty. To jest włożenie czegoś dużego, rozpoczęcie pewnej pięknej wibracji do tego, żeby cała planeta szła do przodu.
A co to jest dla Ciebie 1 zł? Co to jest dla Ciebie 10 zł w momencie, w którym chciałbyś po prostu regularnie to odkładać? Raz w miesiącu samo automatycznie będzie 10 zł pobierane z Twojego portfela. Nic dla Ciebie to nie zabierze Ci, a 10 zł, 8 tysięcy subskrybentów z automatu jest 80 tysięcy i przez cały rok Animal Helper może działać i rozwinąć się na cały kraj. Tym chciałem się podzielić. Miałem nadzieję, że się nie rozgadam za bardzo, więc tylko i wyłącznie te informacje. Teraz chcę Wam pokazać samego autora, który mówi na temat Animal Helper. Ja już potem się nie pojawię, także po prostu zapraszam Was do akcji w kroku numer 5 i połączeniu właśnie tego, co Adam ma Wam do przekazania. I widzimy się niebawem w kroku numer 6, który też będzie zaangażowany. Będzie związany z tym, żebyśmy jako grupa spotkali się fizycznie. Ale nie będę spoilerował. Najpierw Animal Helper i Twoja decyzja o tym, w którą stronę chcesz z tym tematem pójść.
Jesteśmy Animal Helper.
Od listopada 2023 roku działamy jako pierwsze w Polsce 112 dla zwierząt. Od tamtej pory przyjęliśmy ponad 7200 zgłoszeń dotyczących zwierząt w potrzebie. Dzięki Waszej pomocy przekazaliśmy służbom przypadki znęcania się nad zwierzętami, pseudohodowli, zwierząt rannych, błąkających się, a także poszkodowanych w wypadkach drogowych. Wspólnie dzięki Wam oraz interweniującym instytucjom uratowaliśmy już tysiące zwierząt w całej Polsce. A od sierpnia 2024 roku przyjmujemy zgłoszenia już z połowy kraju. Nasza centrala działa 24 godziny na dobę i 7 dni w tygodniu. Aktualnie zatrudniamy 14 wspaniałych operatorek, które przyjmują zgłoszenia, weryfikują, uzupełniają informacje, a następnie przekazują je dalej służbom, instytucjom lub organizacjom pozarządowym. Natychmiast szukają takiej jednostki, która realnie pomoże zwierzęciu. Często odbijają się od zamkniętych drzwi, ale ich nieustępliwość sprawia, że pomoc trafia do zwierzęcia w potrzebie. Miesięcznie wykonujemy ponad 4000 połączeń. To nie tylko zgłoszenia, ale również tysiące udzielonych porad przez telefon. Działamy już w połowie Polski, a docelowo chcemy działać i pomagać zwierzętom w całym kraju. Zanim jednak to nastąpi, musimy zabezpieczyć środki finansowe na działanie tu i teraz. Koszty utrzymania naszej centrali oraz działania aplikacji sięgają od 65 do 70 tysięcy złotych. Dobrze słyszeliście, 70 tysięcy złotych miesięcznie. Nieustannie poszukujemy partnerów i sponsorów, aby skutecznie, całodobowo pomagać zwierzętom, ale żeby nie zbankrutować, potrzebujemy również waszego wsparcia finansowego. Dziękujemy, że jesteście tutaj z nami i dokładacie swoją cegiełkę do budowania i utrzymania pierwszego w Polsce numeru 112 dla zwierząt. Dziękuję z całego serca. Pozdrawiam serdecznie, Adam van Bendler.